Rolnicy oszukani na niespotykaną skalę, a właściciel skupu bydła zatrzymany. Fałszywe oskarżenia względem rolnictwa. Jacek Zarzecki w obronie gospodarzy. Niemcy w obronie rolnego budżetu Unii. Bryłka i Zajączkowska. Mocne wystąpienia w Parlamencie Europejskim. W Świeciu policja zatrzymała dwie osoby podejrzane o liczne oszustwa, których ofiarami padli rolnicy z różnych regionów kraju. Jedna z zatrzymanych osób została już tymczasowo aresztowana. Śledczy nie mają wątpliwości. Sprawa jest rozwojowa, a skala procederu ogromna. Do tej pory ustalono, że poszkodowanych może być ponad 100 osób, a łączna wartość strat przekracza 5 milionów złotych. Zatrzymanym przedstawiono aż 115 zarzutów. Jak informują służby, to dopiero początek. Śledztwo nadal trwa, a lista pokrzywdzonych i zarzutów może się wydłużyć. Dwóch współwłaścicieli firmy zajmującej się skupem bydła zostało zatrzymanych przez funkcjonariuszy Zespołu do Walki z Przestępczością Gospodarczą w Świeciu. Mężczyźni są podejrzani o szereg oszustw na szkodę rolników z całej Polski. 43-letni mieszkaniec Świecia decyzją sądu trafił na 3 miesiące do aresztu. Jego 21-letni wspólnik został objęty policyjnym dozorem. Obaj usłyszeli już zarzuty. Z ustaleń śledczych wynika, że prowadząc skup bydła, podejrzani przyjmowali zwierzęta od rolników, nie wywiązując się z zapłaty, ani w formie gotówki, ani przelewu. Funkcjonariusze dotarli już do ponad 100 pokrzywdzonych. Śledztwo nadzoruje prokuratura rejonowa w Świeciu. Na jej polecenie 16 czerwca wydano nakaz zatrzymania podejrzanych. W trakcie przeszukań zabezpieczono mienie podejrzanych, 250 tysięcy złotych w gotówce, samochody, motocykle i sprzęt rolniczy. Za oszustwa, które skutkowały stratami w mieniu znacznej wartości, 43-latkowi grozi nawet 10 lat więzienia. Młodszemu z podejrzanych do 8 lat. Ryszard Wilk wziął się za pomoc poszkodowanym rolnikom. Czersk spotkanie z rolnikami. Firma Agrosadowscy nie wypłaciła rolnikom ponad 6 milionów złotych za sprzedane bydło. Firma poszła w restrukturyzację, a właściciel na 3 miesiące do aresztu za oszustwo wobec co najmniej 115 rolników. Tryby sprawiedliwości mielą powoli, a sytuacja rolników jest dramatyczna. Wielu poszło w kredyty i nie mają czym ich spłacić. Wielu na kwoty ponad 200 tysięcy złotych. Będę się zwracał do Ministerstwa Rolnictwa, aby spróbować znaleźć narzędzia do uratowania rolników przed masowymi bankructwami. Podczas rozmów pojawiły się pomysły, aby przesunąć wypłaty dopłat obszarowych lub zorganizować nisko oprocentowane pożyczki na czas trwania sprawy i odzyskanie przez rolników pieniędzy od nieuczciwego handlarza. Liczba poszkodowanych rolników ciągle rośnie. Jeśli Twoje gospodarstwo, firma również zostało poszkodowane przez firmę Agrosadowski, proszę o kontakt z osobami, które pilotują sprawę w imieniu rolników oraz sporządzają listę poszkodowanych i są w kontakcie z Izbą Rolniczą.
Napisał Wilk i udostępnił numery telefonów. Oszukani rolnicy zebrali się już kilka dni temu pod siedzibą firmy, a atmosfera na miejscu była naprawdę gorąca.
No teraz.
No teraz,
Ja cię nie oszukałem, tylko ja sam zostałem oszukany.
Tak. Mało to, jeszcze we wtorek rano, co nie wiedziałem o tej restrukturyzacji, wysłał mi ceny bydła, nie?
Jo.
Ofertę mi wysłał, a ja mu napisałem SMS, nie?
Jo.
Dawaj kasę za tamte byki, a on mi wysłał, kontaktuj się z moim prawnikiem, wizytówkę mi wysłał.
Jakichkolwiek płatności, proszę kontaktować się z moim radcą prawnym.
Do jego do dzisiaj nie odbiera telefonu.
Nie odbierają telefonów wcale.
Ale ja nie wiem, co się stało, bo przecież to jakoś cały czas szło.
No ale jak szło, jak on ci, Daniel, jak szło, jak on ci zabrał, mówisz, twierdzisz wczoraj dokumenty, samochód, to jak to szło? Dzwoń ty do swojego szefa, ratuj tych ludzi, bo to nie urosło w 5 miesięcy. Bydło rośnie 2 lata, zgadza się? Oni na to pracowali 2 lata tutaj ci ludzie, 2 lata oni na to pracowali.
Tylko słuchajcie, najgorszy problem jest w czym? Że on dostał za to bydło. Nie Daniel, ale ten szef. Ten. I teraz gdzie on je ma? Skoro on je nie ma w majątku, to czemu jego adwokat broni się tym, że on nie ma czym tego spłacić?
Też coś było, że bydło przyjeżdżało na bazę, było przepisywane na syna i syn dawał do ubojni.
To gadała
I ubojnia zapłaciła synowi, nie?
Że
No to syn ma to
Nie ma się co dziwić złości hodowców, w końcu walczą o swoje być albo nie być. Miejmy nadzieję, że tym razem poszkodowani zostaną potraktowani w sposób priorytetowy, a nie będą musieli czekać kilka lat na rozwiązanie sprawy. Dziś rolnictwo, a zwłaszcza hodowla zwierząt, bywają obwiniane za niemal całe zło współczesnego świata, mówi Jacek Zarzecki, prezes Polskiego Związku Hodowców i Producentów Bydła Mięsnego. Przestrzega przed uproszczeniami i manipulacją dotyczącą emisji gazów cieplarnianych, jakie coraz częściej pojawiają się w debacie publicznej. Zarzecki apeluje o rzetelną edukację konsumentów i uczciwe przedstawianie rolnictwa jako sektora, który zamiast być obciążeniem, może być częścią rozwiązania w walce o zrównoważony rozwój i ochronę klimatu.
To jest ciężkie zadanie, które ciężko jest realizować. Jak walczyć z dezinformacją w ogóle o rolnictwie, jak mówić o rolnictwie, jak i kształtować przekaz. No dzisiaj rolnictwo, przede wszystkim hodowla zwierząt jest oskarżana o całe zło całego świata, o to, że emisja gazów cieplarnianych i efekty cieplarniane jest przez pierdzące krowy, a przecież emisja gazów cieplarnianych w Polsce z rolnictwa wynosi niewiele ponad 7%, z czego 4% z hodowli zwierząt. My musimy prowadzić kampanię, musimy pokazywać konsumentom, jak wygląda rzeczywistość, jak wygląda prawda. To, co nam się udało doskonale w ramach kampanii, którą prowadziliśmy w ramach Funduszu Promocji Mięsa Wołowego, Projektu Love Krowę, bo dzisiaj już nikt w Polsce nie mówi o tym, że w Polsce jest coś takiego jak chów przemysłowy bydła, bo przecież wystarczy zobaczyć, jak wyglądają polskie gospodarstwa utrzymujące bydło. W większości są to gospodarstwa małe i średnie, a średnia ilość bydła w takim gospodarstwie to jest 20 kilka sztuk. To jest trudne zadanie, ponieważ my często walczymy z wielkimi firmami, z wielkimi firmami, które mówią o szkodliwości jedzenia mięsa, ponieważ mają w tym interes biznesowy, więc no my musimy dzisiaj zewrzeć szeregi i przede wszystkim pokazywać konsumentom zalety, ale też pokazywać te, w jaki sposób sprzedają się te nieprawdziwe informacje. Jesteśmy na ukończeniu strategii promocji polskiej wołowiny i stworzenia marki polskiej wołowiny. To jest pierwsza strategia branżowa, to będzie pierwsza strategia branżowa rynku rolno-spożywczego. Tak jak sektor wołowiny stworzył pierwszą strategię branży, tak teraz stworzymy pierwszą strategię promocji, bo chcemy iść cały czas do przodu, chcemy pokazywać, czym jest w ogóle polska wołowina, bo polska wołowina cieszy się wielką popularnością, ale nie ma swojej marki. Dlatego stworzyliśmy logo, stworzyliśmy pewne rozwiązania i w najbliższym czasie będziemy pokazywali tą polską wołowinę, która będzie nie tylko konkurencyjna pod względem ceny, ale będzie przede wszystkim konkurencyjna pod trzema najważniejszymi rzeczami. Pod względem powtarzalności, pod względem jakości i pod względem jakości kulinarnej, bo to nas ma wyróżniać. To ma nas wyróżniać, a nie cena, bo my już przestaliśmy na rynku europejskim, na rynkach światowych konkurować ceną. Nasza wołowina nie jest najtańsza, tak jak kiedyś niektórzy nam zarzucali, że się dobrze sprzedajemy, dlatego że jesteśmy tani. Dzisiaj mamy jedne z najwyższych cen wołowiny w Europie, a mimo to pokazujemy, że jesteśmy dobrzy w tym, co robimy. Mamy najwyższe normy dobrostanu zwierząt w Europie. 30% wszystkich środków przeznaczonych na dobrostan zwierząt w Europie jest wydawanych właśnie w Polsce. I my sami sobie stawiamy jak wysoko, wysoko poprzeczkę po to, żeby realizować te cele. Kolejnym celem jest wprowadzenie ekoschematu związanego z ograniczeniem emisji gazów cieplarnianych. Mamy nadzieję tutaj na pozytywny oddźwięk i reakcję Ministerstwa Rolnictwa, bo my chcemy być liderami, chcemy pokazywać, że jesteśmy najlepsi w Europie.
Rząd Niemiec opowiedział się za utrzymaniem silnego, stabilnie finansowanego i niezależnego budżetu na politykę rolną Unii Europejskiej. W oficjalnym stanowisku przesłanym do Komisji Europejskiej Berlin jednoznacznie sprzeciwił się próbom łączenia funduszy rolnych z innymi obszarami polityki wspólnotowej. To wyraźny sygnał przed zbliżającymi się negocjacjami w sprawie przyszłych ram finansowych Unii po 2027 roku. Dla Niemiec utrzymanie wyodrębnionego budżetu dla rolnictwa ma kluczowe znaczenie, zarówno ze względów gospodarczych, jak i politycznych.
Niemcy, jako największy płatnik netto Unii Europejskiej, przedstawiły swoje oczekiwania wobec nowego budżetu. W trzystronicowym dokumencie przesłanym do Komisji Europejskiej rząd federalny opowiada się za większą elastycznością w podziale środków oraz silniejszym wsparciem dla wspólnej polityki obronnej. Jednocześnie jednak Berlin wyraźnie zaznacza, że żadna z tych zmian nie może odbywać się kosztem polityki rolnej. Polityka rolna Unii musi pozostać niezależnym obszarem polityki i być solidnie finansowana, podkreślono w oficjalnym stanowisku cytowanym przez portal Agrar Heute. W ocenie niemieckiego rządu sektor rolny potrzebuje stabilnych, przewidywalnych i jasno dedykowanych funduszy, by sprostać rosnącym wyzwaniom klimatycznym, środowiskowym i ekonomicznym. Tym samym Berlin sprzeciwia się łączeniu funduszy rolnych z innymi działami polityki wspólnotowej, co może mieć istotne znaczenie w nadchodzących negocjacjach dotyczących przyszłych ram finansowych Unii. Decyzja niemieckiego rządu w sprawie przyszłego budżetu Unii to również reakcja na rosnące niezadowolenie rolników. W maju w Brukseli odbyła się duża demonstracja zorganizowana przez organizacje branżowe, które sprzeciwiły się planom Komisji Europejskiej dotyczącym integracji funduszy rolnych z innymi politykami unijnymi. Rolnicy obawiają się, że środki z wspólnej polityki rolnej mogłyby w przyszłości zostać przekierowane na obronność czy cyfryzację kosztem sektora rolnego. Berlin w swoim stanowisku jednoznacznie wskazuje, że wspólna polityka rolna powinna pozostać niezależnym i solidnie finansowanym filarem polityki unijnej. Rząd federalny podkreśla, że rolnictwo to nie tylko fundament bezpieczeństwa żywnościowego, ale również ważne narzędzie realizacji celów klimatycznych i środowiskowych. Dlatego też Niemcy opowiadają się za dalszym rozwijaniem systemu zachęt finansowych dla gospodarstw stosujących praktyki proklimatyczne oraz podnoszących standardy dobrostanu zwierząt. Takie podejście, jak zaznaczono, ma kluczowe znaczenie dla zrównoważonej transformacji europejskiego rolnictwa. Choć niemiecki rząd opowiedział się za utrzymaniem silnie finansowanej i niezależnej polityki rolnej Unii, nie wszyscy podzielają ten entuzjazm. Martin Häusling, eurodeputowany z ramienia Zielonych, ostro skrytykował propozycję Berlina, nazywając ją zachowawczą i nieambitną. Zarzucił rządowi brak planów na zwiększenie finansowania WPR oraz zaniechanie głębokiej reformy, mimo coraz bardziej palących problemów. Od masowego zamykania gospodarstw po postępującą degradację środowiska. W najbliższych tygodniach Komisja Europejska ma przedstawić projekt nowych wieloletnich ram finansowych na okres po 2027 roku. Choć ostateczne decyzje zapadną dopiero po długich, politycznie trudnych negocjacjach, głos Niemiec, kraju pokrywającego aż 25% budżetu Unii, będzie miał kluczowe znaczenie.
Obecnie około 1/3 unijnego budżetu trafia do sektora rolnictwa. Czy tak pozostanie? Przyszłość wspólnej polityki rolnej pozostaje jedną z największych niewiadomych nowego rozdania finansowego. Anna Bryłka sprzeciwia się w Parlamencie Europejskim przystąpieniu Ukrainy do Unii.
Proces rozszerzania Unii Europejskiej jest fikcją i trzeba to głośno powiedzieć. Jesteśmy pogrążeni we własnych kryzysach, nie wytrzymujemy światowej konkurencji i nie potrafimy zapewnić obywatelom elementarnego bezpieczeństwa. Mamienie pogrążonego w wojnie i chaosie państwa jest wręcz nieprzyzwoite. Akcesja Ukrainy do Unii Europejskiej po prostu krajom członkowskim się nie opłaca. Dodatkowo nieuregulowane granice Ukrainy, olbrzymi wskaźnik korupcji i brak powodzenia w wewnętrznych reformach sprawiają, że ta dyskusja jest bezprzedmiotowa. Zwolennicy rozszerzenia Unii Europejskiej są w istocie przeciwnikami europejskiego rolnictwa, branży przewozowej czy energochłonnej. Jeżeli Europa ma przetrwać kryzysy i iść do przodu, musi zrezygnować z tego mesjanizmu, z jakim mamy tutaj do czynienia. Już dziś wiele branż zostało położonych na ołtarzu tej sprawy. Unia Europejska musi się skupić na odbudowie własnej, silnej gospodarki i wydaleniu nielegalnych imigrantów. Trzeba skończyć z narażeniem interesów państw Europy w imię Ukrainy. Dlatego nie może być żadnego rozszerzenia.
Opowiedziała także o wydatkach na armię, apelując do Niemców.
Żyjemy w świecie olbrzymich geopolitycznych napięć. W bezpośrednim sąsiedztwie Unii Europejskiej trwa wojna rosyjsko-ukraińska, na Bliskim Wschodzie trwa konflikt Izraela z Iranem. Ład światowy jest coraz bardziej zagrożony globalnym konfliktem. Tymczasem Unia Europejska kolejny raz doszła do wniosku, że to najlepszy czas na to, aby pod płaszczykiem tego zagrożenia federalizować się i wprowadzić mechanizm finansowy, którego finalnym beneficjentem będą Niemcy. To cyniczna gra przewodniczącej von der Leyen, która jeszcze nie wytłumaczyła się z afery Pfizera, a dziś chce arbitralnie decydować o uzbrojeniu krajów Unii Europejskiej. My, Polacy, jako naród szczególnie doświadczony rosyjskim imperializmem, od lat zbroimy się na potęgę i przeznaczamy blisko 5% PKB na obronność. Kiedy Niemcy pompowali rosyjski gaz, my dywersyfikowaliśmy źródła energii. To jest jedyna droga dla Europy – zbroić się oraz budować swoją niezależność energetyczną i gospodarczą. Unia Europejska jednak w tym przeszkadza, forsując zabójcze dla gospodarki i energetyki regulacje klimatyczne. Obronność nie może być kolejnym sektorem, w który wkracza brukselska biurokracja. Wszystko, czego dotknie się Komisja Europejska, kończy się katastrofą. Unijne regulacje zrujnowały europejski przemysł, doprowadziły do fali bankructw europejskich przedsiębiorców, a nawet zagroziły bezpieczeństwu na ulicach naszych miast. Polityka obronna jest tak strategicznym obszarem w dzisiejszych czasach, że lepiej będzie, jeśli Unia Europejska będzie trzymała się od tego z daleka. Najważniejszym celem rozporządzenia SAFE to wzbogacenie się Niemiec kosztem krajów Europy, a nie umocnienie bezpieczeństwa. Wzrost nakładów państw narodowych na zbrojenia, kooperacja ze Stanami Zjednoczonymi i NATO to jedyna droga do wspólnego bezpieczeństwa.
Sprzeciwiamy się kolejnemu wspólnemu długowi, sprzeciwiamy się europejskiej armii i sprzeciwiamy się odbudowie niemieckiego imperializmu, do którego w ostatnich latach służy Unia Europejska. Zacznijcie od tego, żeby wydawać na zbrojenia tyle co Polska.
Mocne wystąpienie miała także Ewa Zajączkowska.
Rozszerzenie Unii Europejskiej miało miejsce w 2013 roku, gdy do wspólnoty dołączyła Chorwacja. W kolejce do wejścia w tym momencie czeka 10 państw, tylko pytanie, do czego jest ta kolejka? Od 2015 roku Unia Europejska pogrąża się w coraz większym kryzysie. To wtedy najeźdźcy napływali masowo do Europy, niszcząc bezpieczeństwo wewnętrzne Grecji i Włoch w nieodwracalny sposób. To była pierwsza fala uderzeniowa multikulti. Fala, której skutki odczuwamy do dziś. Od tego momentu Unia Europejska ma twarz Junckera, który pijany wychodził na międzynarodowe konferencje. Ma twarz Timmermansa, który zaciekle atakował Polskę i Węgry i bardzo agresywnie forsował szkodliwą, niebezpieczną, zieloną politykę. Unia Europejska ma twarz korupcji, autorytarnego zamordyzmu, moralnego zepsucia, lobbingu zagranicznego, niebezpieczeństwa, głupoty i nakrętek przymocowanych do plastikowych butelek. Unia Europejska ma twarz Ursuli von der Leyen, która nie nadąża za światowymi zmianami i pcha Europę ku samozagładzie. To nie jest ta sama Unia Europejska, do której Polska wchodziła w 2004 roku. Wchodziliśmy na konkretnych zasadach, które dziś leżą w koszu, zastąpione autorytaryzmem i lewacką agendą. Dziś Unia Europejska przestaje być dobrym miejscem do życia. I pytanie, czy do takiej struktury rzeczywiście jakieś państwo chce wejść i powinno wejść? Najpierw trzeba Unię Europejską naprawić. Musimy wrócić do naszego DNA, do wspólnoty suwerennych państw narodowych. Cywilizacja życia musi wygrać z cywilizacją śmierci. Musimy ochronić nasze rodziny, nasze bezpieczeństwo i nasze granice. W przeciwnym razie po prostu nie będzie do czego wchodzić. I tyle. Dziękuję bardzo.
Daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o włączeniu Ukrainy do Unii Europejskiej.